Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym porozmawiamy o perfekcjonizmie oraz o tym, w czym przeszkadza i czy w ogóle się przydaje. Ja nazywam się Paweł Mądrawski i zapraszam Cię na mój podcast w ramach platformy ELearningMarket. Standardowo zacznę odcinek od wyjaśnienia pojęcia, czyli co to w ogóle jest perfekcjonizm. Otóż perfekcjonizm to narzucanie sobie bardzo wysokich standardów, któremu jednocześnie towarzyszy brak umiejętności akceptacji popełnianych błędów. Ta postawa stawia dokładność wykonywanych czynności na najwyższym miejscu. Perfekcjonista pragnie od razu osiągnąć stan ideału, a wszelkie przeciwności powodują u niego niezadowolenie. Nadmierny perfekcjonizm jest w psychologii czasem nazywany dewiacją, która praktycznie uniemożliwia normalne funkcjonowanie. Często dążenie do perfekcji może być pułapką, której warto unikać. To jest jak pogoń za własnym ogonem. Stajemy się niewolnikami naszych własnych oczekiwań, które często są nierealistyczne. Perfekcjonizm może prowadzić do paraliżu działania, gdyż zbyt dużą uwagę skupiamy na doskonałości, a nie na efektywności czy działaniu. Dodatkowo, dążenie do perfekcji może zaburzać nasze relacje z innymi, gdyż stawiamy sobie i innym niewykonalne wymagania. Poza tym skupianie się na doskonałości może pochłaniać tak dużo czasu i energii, że nie pozostaje nam już wystarczająco dużo zasobów na inne aspekty życia. Warto więc nauczyć się akceptować niedoskonałość zarówno siebie, jak i u innych i cieszyć się procesem rozwoju, zamiast zawsze dążyć do perfekcji. Poradzenie sobie z perfekcjonizmem wymaga delikatnego podejścia i zrozumienia własnych motywacji. Możesz zacząć od uświadamiania sobie, że perfekcja jest niemożliwa do osiągnięcia i że zawsze coś zostaje, co można by było poprawić. Następnie zamiast skupiać się na doskonałości, zacznij doceniać postępy i wysiłek, jakie wkładasz w swoje działania. Przyjmij fakt, że popełnianie błędów jest naturalne i pozwól sobie na nie. Ważne jest również ustalenie realistycznych celów i granic dla siebie, aby uniknąć przeciążenia i paraliżu działania. Nie bój się prosić o wsparcie od innych i pamiętaj, że wartość człowieka nie zależy od perfekcji i jego osiągnięć. Dążenie do doskonałości może być inspirujące, ale na pewno nie powinno ograniczyć szczęścia i spełnienia. Dla mnie najlepszym sposobem na poradzenie sobie z perfekcjonizmem było po prostu rozpoczęcie działania i poprawianie go już w trakcie. Przykład? Chociażby stworzenie strony internetowej, bloga i tego podcastu, którego słuchasz. Tak, dokładnie. Domenę kupiłem za kilka złotych, stronę zrobiłem w Canvie, stronę bloga stworzyłem w darmowym panelu blogowym, a podcast nagrywam na sprzętach, które już miałem w domu i mimo tego, że nie są to rozwiązania idealne, to w miarę postępów będę je ulepszał. Gdybym od razu dążył do tego, aby wszystko było perfekcyjne, to prawdopodobnie nadal nie miałbym strony internetowej, nie pisał bloga i nie tworzył podcastu, bo pewnie oprócz czasu to wymagałoby jeszcze większych nakładów finansowych niż na ten moment.
A zacząć można bez tego. I tak w wielu aspektach życia zdecydowanie lepiej jest zacząć działać i poprawiać swoje działania z biegiem czasu. Czy to budowanie budżetu domowego, inwestowanie, czy zdobywanie kompetencji zawodowych. Zacznij z taką wiedzą i zasobami, jakie masz. Rozwijaj w trakcie, sprawdzaj różne możliwości czy drogi. Szukaj wiedzy i ciesz się z kolejnych kroków, które robisz. Graliście kiedyś w Simsy? Co najbardziej cieszyło? Mi najbardziej podobało się rozwijanie postaci i miejsca, w którym mieszkam. Przecież zaczynało się od małej działki, drewnianego krzesła i najtańszej mikrofalówki. A to nie było perfekcyjne, idealne rozwiązanie. Ale w miarę upływu czasu zdobywaliśmy kolejne umiejętności i coraz lepsze przedmioty do wyposażenia domu, tak aby życie naszego bohatera było coraz bardziej przyjemne i dawało coraz więcej możliwości. I dokładnie to samo można przełożyć na każdy projekt czy rozpoczęcie biznesu. Rozpocznij z tym, co aktualnie posiadasz i dąż do perfekcji w kolejnych krokach. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego krótkiego odcinka. Skomentuj, zostaw polubienie, jeżeli temat do Ciebie trafił i nie zapomnij subskrybować, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Cześć!